Cześć, witam wszystkich serdecznie, jestem Tarocista Faun. Witam, jak widzicie, w nowej scenografii, już z nowego mieszkania, po przeprowadzce. No i od razu tłumaczę zwłokę, jeśli chodzi o nakręcenie właśnie filmu, tym, że byłem bardzo zajęty przeprowadzką. No ale już zapraszam na nowy film, którego tematem będzie to, czy twój partner, czy twoja partnerka do ciebie wróci, co was jeszcze czeka w tym związku, czy, czy ten związek to jest coś rokującego, co się w tym związku wydarzy, na co można liczyć, czy warto się angażować, czy warto to kontynuować, czy też może lepiej po prostu zakończyć, bo i tak często się zdarza, że, że pewne związki po prostu się już wyczerpują, czy też, jak to się mówi, wyczerpują swoją formułę i czas po prostu, żeby coś, coś zakończyć, żeby może mogło się rozpocząć w życiu coś nowego, bo najczęściej tak właśnie się zdarza. Kochani, pozwólcie tylko, że nim przejdę do, do głównego tematu, pozwolę sobie w kilku słowach wspomnieć o czymś no bardzo ważnym. Tak? Oczywiście Oczywiście tych, którzy czekają na kolejne proroctwa, na kolejne przepowiednie dla Polski, dla Europy, dla świata, uspokajam, że, że te przepowiednie oczywiście będą, tylko dzisiaj tak troszkę może, żeby się odstresować, żeby troszkę odpocząć, to odchodzimy od wielkiej polityki na rzecz tematu prywatności, na rzecz tematu uczuć, który zresztą jest bardzo istotny w naszym, w naszym życiu. Muszę powiedzieć, że większość pytań, które zadają mi klienci, właśnie dotyczy sfery uczuć, właśnie dotyczy związków partnerskich. Kochani, jedna, jedna tylko kwestia bardzo, bardzo ważna, bo w ostatnim czasie wciąż pytają mnie zaniepokojeni ludzie, czy będzie wojna z Rosją. Miałem nawet jedną panią, którą musiałem bardzo uspokajać, bo miała strasznie rozstrojony system nerwowy, strasznie była nastraszona przez, no, przez różnych, można powiedzieć, fałszywych proroków, bo, bo chyba takiego sformułowania należy tutaj użyć. Już w Biblii jest powiedziane o tym, byśmy strzegli się fałszywych proroków, którzy twierdzą, że w krótkim czasie czeka nas wielki kataklizm, wielka apokalipsa, wielka wojna światowa, wojna z Rosją, zalanie północnej Polski, całkowite zalanie Niemiec. Kochani, nic z tych rzeczy w najbliższych latach się nie wydarzy. Nie znaczy to, że nie mamy naszych swoich problemów bieżących, bo one oczywiście są, wiadomo z czym, z czym są związane. Kochani, ja mówiłem, że żyjemy w czasach wielkiego przełomu, kiedy coś się kończy na naszych oczach, świat dotychczasowy Ginie w sensie przenośnym oczywiście, nie w sensie, nie w sensie dosłownym. Coś się kończy, żeby coś mogło się rozpocząć nowego. Na naszych oczach jeden rozdział w dziejach ludzkości się kończy i zaczyna się, się nowy, z którym związanych jest bardzo wiele zagrożeń. Ja uprzedzałem o tych zagrożeniach w filmie, w którym poruszałem właśnie temat nowego porządku świata, New World Order. Jeszcze do tego tematu wrócę, bo myślę, że moim obowiązkiem jest wszystkich w miarę możliwości właśnie na te zmiany uprzedzać i, i, i przygotowywać. Na to, no cały czas właściwie o tym mówię, że nasze prawa, nasza podmiotowość, nasze, nasze wolności są nam sukcesywnie odbierane i będą nam jeszcze bardziej odbierane i będziemy jeszcze bardziej inwigilowani niż obecnie i zmuszani do, do, do pewnych rzeczy. No bez ogródek się mówi przecież już o, o różnych godzinach policyjnych, o różnego rodzaju wykluczeniach, o różnego rodzaju dyskryminacjach. No takie pomysły mają, mają rządzące polityki, przecież rządzący politycy. Chyba wszyscy świetnie wiemy, o czym mówię. Odnośnie fałszywych proroków, jeszcze jedna kwestia. Jak rozpoznać kompetentnego wróżbitę od, od, od fałszywych proroków? Ja nie twierdzę, że jestem jedynym wróżbitą w Polsce. Znam wielu fantastycznych, mam wiele fantastycznych koleżanek, gorąco pozdrawiam fantastycznych kolegów, którzy są rzetelni i kompetentni. Natomiast oczywiście są i tacy, którzy są fałszywymi prorokami i ci najwięcej właśnie straszą, najwięcej mają do powiedzenia na temat kataklizmów, apokalipsy, wojny, Armagedonu, reptilian i tak dalej, i tak dalej. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, zazwyczaj te osoby nie upubliczniają swojego wizerunku, tak? Zwróćcie, zwróćcie na to uwagę. Słyszymy tylko głos w filmach, który przemawia gdzieś zza kadru. Widzimy jedną bardzo wątpliwą fotografię rzekomego, domniemanego autora, a może to być oczywiście fotografia zupełnie innej, jakiejś przypadkowej osoby. Także zwracać na to wszystko uwagę. Wróżbici, którzy poważnie traktują swój, swój zawód, swoją pracę, nie ukrywają się, nie ukrywają swojej tożsamości, nie ukrywają tego, tego kim są. Mnie czy właśnie innych moich kolegów można bardzo łatwo znaleźć. Co prawda funkcjonujemy pod pseudonimami, bo utarła się taka, taka tradycja, że wróżki, wróżbici przyjmują sobie różnego rodzaju pseudonimy, ale bardzo łatwo zweryfikować nasze, nasze dane. Oczywiście nasze wizerunku, wizerunki też są upublicznione i dzięki temu my ponosimy odpowiedzialność za to, co mówimy. Tak? Ja dobrze mam świadomość tego, że za wszystko, co mówię, ponoszę e, e, odpowiedzialność. Tak? Natomiast fałszywi wróżbici e, nie poniosą żadnej odpowiedzialności, bo nie wiadomo, kto to mówi, nie wiadomo, kto to głosi. Słyszymy w ostatnio modnych wróżbach, które pojawiają się w internecie, tylko głos zza kadru i ta osoba, ten pan jest znany tylko z jednej fotografii. Pytanie, czy jest to fotografia przedstawiająca jego jego osoby, tak? Także uspokajam. Wojny światowej w skali światowej nie będzie, natomiast no, tak jak mówiłem, cały czas toczą się małe, lokalne wojenki, no małe, no w skali światowej małe, ale dla, dla ludności, dla cywilów, jak na przykład w Izraelu, głównie w strefie Gazy, ludzie tam cierpią strasznie, cywile są bombardowani, ostrzeliwani przez, przez armię izraelską. Podobnie jak na wschodzie Ukrainy, rosyjska, rosyjskojęzyczna ludność tego, tego kraju jest wciąż sukcesywnie ostrzeliwana przez, przez siły ukraińskie, przez banderowskie ugrupowania i, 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 i tak dalej, i tak dalej. Także te, te, te rzeczy się dzieją niestety i one zawsze będą, będą się działy. No ale przejdźmy może do, do głównego tematu, tak? Uczucia, miłości. Czy partner do ciebie, partnerka, partner lub partnerka do ciebie wróci? Może najpierw zobaczymy, co w tym związku się dzieje, jak ten, na jakim ten związek jest, jest, jest etapie. Ja bardzo teraz proszę, by każdy z Was, który chce uzyskać odpowiedź na to pytanie, wybrał w myślach kartę od jednego do czterech. Proszę skoncentrować się na pytaniu, które zadałem, i wybrać numer karty szybciutko. Od jeden do czterech, tak? Szybciutko. Bierzemy pod uwagę pierwszą odpowiedź, która, która nam się nasunęła. Tak. I jeśli wybrałeś kartę numer jeden, to wybrałeś rycerza kielichów. Rycerz kielichów jest kartą uwodzenia. Jest kartą uwodzenia, jest kartą flirtu, oznacza zazwyczaj mężczyznę, może to być kobieta. W każdym razie jest to osoba płocha, jest to osoba szukająca przygód, szukająca najczęściej seksu, szukająca flirtu, przelotnych doznań, przelotnego romansu. Także żebyśmy byli tego świadomi. Oczywiście, jeżeli jedna i druga strona w związku ma takie same oczekiwania i, i zgadza się na, na coś takiego, to nie widzę w tym nic złego. Natomiast problem jest wtedy, kiedy jedna ze stron traktuje relację rozrywkowo, po prostu się świetnie bawi, a druga ze stron ma jakieś poważniejsze plany, no to wtedy, no wtedy nie jest dobrze, tak? I trzeba się zastanowić, czy warto angażować się w coś, co nie spełnia naszych oczekiwań. Jeśli wybrałeś kartę numer dwa, to wybrałeś królową buław. Królowa buław w moich kartach zawsze oznacza rywalkę, tak? Zawsze oznacza inną, e, inną kobietę. Jeśli więc e, jesteś kobietą i pytasz, czy, mm, i pytasz o, o, o mężczyznę, partnera i pojawia się w odpowiedzi na pytanie królowa buław, to mówi ona, że jest tutaj jeszcze inna e, kobieta. Nie musi to być oczywiście romans z inną kobietą, ale może to być rywalka, może to być osoba, która stara się o względy mężczyzny, czy też może to być osoba, o którą stara się, o którą stara się mężczyzna. Oczywiście, jeśli pytanie zadaje, zadaje mężczyzna i, i pojawia się w odpowiedzi również królowa buław, no to też świadczy, że jest jeszcze jakaś inna kobieta. Albo inna kobieta nim się interesuje, albo pojawi się w życiu tego mężczyzny inna, inna kobieta. W każdym razie będzie, będzie rywalka. Jeśli wybrałeś kartę numer trzy, no to jest karta miłości, karta, karta kochanków, harmonii. Odnośnie oczywiście związków, to obok dwójki kielichów chyba najlepsza karta w tarocie odnośnie, odnośnie prognozy na miłość, na uczucia, na związki. Jeśli wybrałeś kartę numer cztery, no to jest to, jest to karta ósemki, ósemki monet. Ósemka monet mówi o rutynie, mówi trochę o takiej monotonii w związku, mówi o takim, tak jak na tej karcie widzimy, takim wykuwaniu w pocie czoła tych, tych monet, mówi o pracy nad związkiem. Czyli może też mówić o tym, że nad związkiem trzeba pracować, albo że już wkładamy wysiłek w ten związek, że pracujemy nad tym związkiem. No powiedzmy sobie szczerze, że nad każdym związkiem trzeba, trzeba pracować. Tak? Na początku są uniesienia, są te motyle w brzuchu, są euforie i tak dalej, i tak dalej, no ale związek i życie nie tylko z tego się, nie tylko z tego się składa, musimy, musimy się starać, musimy coś z siebie dawać, musimy rozwiązywać, rozwiązywać to, co są jakieś konflikty, czy może jakieś nieporozumienia, rozmawiać szczerze, więcej z siebie dawać, zadać sobie pytanie, czy jedna i druga strona są szczerzy wobec ciebie. Dobrze, kochani. To może teraz drugie pytanie. Każdy z Was niech sobie pomyśli. Teraz spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co druga strona w relacji do Ciebie czuje. Co druga strona w relacji do Ciebie czuje? Wybierz kartę od jednego do czterech. Teraz nie będzie tak łatwo, bo to nie będą już te same karty, także proszę nie kombinować tutaj. Ja zaraz przetasuję.
Co partner, partnerka, do, czy dana, czy wybrana osoba do Ciebie czuje? Proszę pomyśleć, wybrać kartę od jednego do czterech. Jeśli wybrałeś kartę numer jeden, to wybrałeś Asa Kielichów. As Kielichów jest kartą początku uczucia, początku e, miłości, jest kartą e, nowości. Jeśli więc e, pytasz o osobę, z którą dopiero zaczynasz relację, pytać, pytasz o kogoś nowego w swoim życiu, pytasz o osobę, z którą jeszcze w związku jakimś trwałym nie jesteś, to ta karta wróży dobrze. Natomiast gorzej, jeśli, jeśli jesteś już z osobą w związku i na pytanie, co ta osoba do ciebie czuje, wylosowałeś kartę Króla Kielichów, bo wtedy ta karta może mówić o tym, że osoba kieruje uczucia w stronę kogoś innego, tak? Że, że zaczyna się podkochiwać w kimś innym, czy interesować drugą, drugą osobą. Jeśli wybrałeś kartę numer dwa, jest to niestety wisielec, jest to nieprzyjemna karta cierpienia, smutku, no i, i, i samotności, tak? Tak jak widzimy tutaj tego wisielca. To jest, na karcie jest nawiązanie do, do Odyna, który przez, przez dziewięć dni i przez dziewięć nocy wisiał na świętym drzewie głową w dół, żeby poznać mądrość run. Widzimy aureolę wokół, wokół jego głowy, która mówi właśnie o, o oświeceniu, tak? O, o, o poznaniu. Karta bardzo źle rokuje w związkach, bardzo źle rokuje w miłości, bo mówi o, o osamotnieniu, najczęściej o zawieszeniu kontaktu, o cierpieniu, o smutku, o, o niespełnieniu. No także nie jest to dobra, dobra prognoza. Karta może też mówić o, o impotencji. Tak? No, skoro wisielec, no to w wiadomy sposób się <laughs> kojarzy. Kochani, jeśli, jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś kartę numer trzy, karta kochanków, czyli znów świetnie. Kochankowie, miłość, harmonia, fantastyczna relacja, związek. Jeśli wybrałeś kartę numer cztery, Rycerz kielichów. Rycerz kielichów, a więc coś nietrwałego, coś ulotnego, romans, flirt, coś, coś yy, powierzchownego, coś, co może się w każdej chwili skończyć, ale może być przyjemne, może, może być miłe, może być, yy, może być sympatyczne, ale raczej, ale raczej nietrwałe i ulotne i krótko, yy, krótkotrwałe.
Dobrze, no to może przejdźmy teraz do głównego tematu. Czy partner, partnerka do Ciebie wróci, tak? Partnerka do Ciebie wróci. Zobaczmy może tak. Proszę pomyśleć od jednego do, do czterech. Szybciutko myślimy. I już odpowiadam. Jeśli wybrałeś kartę numer jeden, proszę tutaj nie kalkulować i nie oszukiwać, bo ja zmieniam karty, tak jak, jak widzicie, czyli nie, na pewno nie zawsze jest tak, że, że w tym ciągu od jeden do, do czterech za tymi cyframi wciąż kryją się te same karty. Jeśli wybrałeś kartę numer jeden, jest to karta siódemki monet. Ta karta mówi o tym, mówi o małym zysku z dużej pracy, tak? Czyli jeśli ona pojawia się na pytania o miłość, na pytania o, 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 o związek, no to najczęściej mówi po prostu o takiej relacji, z której niewiele mamy, która tak naprawdę niewiele nam, da, nam daje, w której jesteśmy, krótko mówiąc, wyzyskiwani, tak? Czyli my jesteśmy poważni, my traktujemy drugą osobę poważnie, e, dajemy z siebie to, co najlepsze, wkładamy, wkładamy emocje, natomiast nie otrzymujemy w zamian tego, co byśmy chcieli. Nasz wysiłek, to, co dajemy, nie jest, nie jest wygradza, wynagradzane. Nie, nie odpłaca nam druga, druga strona tym, tym samym, czyli jesteśmy, inaczej mówiąc, po prostu wyzyskiwani, by nie powiedzieć, że, że oszukiwani. Czy partner, partnerka, czy do Ciebie wróci? Jeśli wybrałeś kartę numer dwa, no to jest ta karta samotności, pustelnika, wyruszenia w drogę. Oczywiście w pytaniach o miłość. No mówi o samotności, najczęściej mówi o tym, że, że no, druga osoba nas opuściła. Czasami może mówić o tym, o, o związku, w którym jesteśmy tak naprawdę osamotnieni, czyli nie, nie, nie mamy wsparcia, nie ma, nie, nie ma bliskości, nie ma tej prawdziwej, nie ma tej prawdziwej miłości. Można mówić też o rozłące czasowej, na przykład spowodowanej wyjazdem. Jeśli wybrałeś kartę numer trzy, no wybrałeś znakomicie, bo jest to karta kochanków, jest to karta miłości. Czyli odpowiadając na to pytanie, czy partner, partnerka do Ciebie wróci, tak, związek nie został zakończony, jest miłość między Wami, będzie związek między Wami, będzie, będzie miłość. Jeśli wybrałeś kartę numer cztery, To jest to karta powrotu do przeszłości. Karta szóstki kielichów, karta sentymentu. Ona mówi oczywiście o powrocie do tego, co było kiedyś, tak? Czyli może mówić tu rzeczywiście o powrocie partnera czy partnerki do relacji i odrodzeniu związku, ale też pamiętajmy, że ta karta, tak jak tutaj na obrazku, mówi o takim związku braterskim, o takim powinowactwie dusz, o takiej bliskości duchowej, emocjonalnej. To są bardziej takie relacje brat-siostra niż, niż kochanek-kochanka, niż partner-partnerka. Kochani, no, no oczywiście powiedzmy sobie szczerze, że, że tego rodzaju zabawa daje pewien wgląd w temat odnośnie tego, czy jakie druga osoba, partner, partnerka ma wobec nas nastawienie, jakie ma uczucia, jakie są, jaka jest ogólna prognoza dla, dla, dla tego związku, czy, czy, czy rzeczywiście ta osoba wróci, czy, czy są, czy są szanse na ratunek, ale jest to tylko takie uchylenie, powiedziałbym, drzwi do przyszłości. Natomiast prawdziwy wgląd w przyszłość yy, zapewnia duży rozkład partnerski. Wszystkich, wszystkich gorąco zapraszam i zachęcam do zamówienia już indywidualnie takiego rozkładu partnerskiego u mnie. Ja wykonuję zwykle właśnie dwa rodzaje odczytów. Można zamówić mały, albo najlepiej oba, mały rozkład partnerski, który ogólnie też mówi precyzyjnie o relacjach pomiędzy osobami. Tam karty kolejno pokazują, co każda ze stron ma w głowie, w sercu, co z siebie daje, co wnosi do związku i co w tym związku się wydarzy. Natomiast duży związek, duży, duży rozkład partnerski składa się z dwudziestu trzech kart i bardzo precyzyjnie pokazuje to, co konkretnie w tym związku się wydarzy, co każda ze stron wnosi, no i przede wszystkim jak się zachowa każda ze stron, tak? Co, co, co z siebie daje, jakie jest wewnętrzne nastawienie, jaki jest świadomy stosunek do drugiej strony, jaki jest nieświadomy stosunek, co konkretnie wydarzy się w tym, w tym związku, jaka, jaka jest prognoza i to już jest oczywiście bardzo, bardzo taka szczegółowa prognoza, także wszystkich zainteresowanych zapraszam. Można się ze mną kontaktować pod numer telefonu, który, który zawsze jest dostępny pod, pod linkiem do filmu. Można kontaktować się przez Messenger na fanpage'u, na moim fan, fan, fanpage'u na stronie Tarocista Faun. Także wszystkich, wszystkich gorąco zapraszam, wszystkich, którzy nie są pewni swojej relacji, czy, czy, czy którzy dostrzegają, którzy dostrzegacie problemy w tej relacji, zapraszamy. Zapraszam do kontaktowania się, do kontaktowania się ze mną, do wykonania szczegółowej prognozy dla związku. Co ciekawe, taka prognoza odnośnie związku bardzo się też przydaje w relacjach z pracodawcą. Tak? Jeśli w pracy mamy jakieś, jakieś problemy, jakieś kłopoty, jeśli czujemy, bo bardzo często czujemy intuicyjnie, że coś się dzieje niedobrego, czy chodzą jakieś słuchy, chodzą jakieś plotki, że ma być jakaś, jakaś restrukturyzacja, że szykują się zwolnienia. Jeśli coś takiego do nas dociera, czy w formie właśnie takich głosów z zewnątrz, czy plotek, czy też może w formie naszych przeczuć, a może snów, to bardzo często lekceważymy nasze sny, one e, mówią o czymś bardzo ważnym. To też można sobie jak najbardziej zamówić u mnie taki rozkład partnerski na relacje z pracodawcą właśnie, tak? Na relacje z pracodawcą, na relacje z firmą. I taki rozkład pokaże, co nas czeka, czego możemy się spodziewać. Czy, czy, czy przypadkiem, broń Boże, nie czeka nas, nie czeka nas zwolnienie. Warto wiedzieć, warto być przygotowanym na taką, na taką ewentualność, bo można zawczasu, zawczasu podjąć pewne, pewne kroki, tak? Czyli zawczasu szukać sobie pracy, zawczasu się przygotować, przemyśleć, jak się na taką sytuację przygotować. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Myślę, że najbliższy filmik będzie znów poświęcony, poświęcony tematyce New World Order, nowemu porządkowi świata, tego, na co się mamy przygotować, jak mamy się bronić, jak mamy się przygotować na życie w nowym świecie, w nowym, w nowym systemie, czego, czego się spodziewać. Oczywiście bardzo, bardzo, kochani, dziękuję za, dziękuję wszystkim, którzy korzystają z moich usług, moim wspaniałym klientkom, klientom. Bardzo dziękuję Wam wszystkich, Wam wszystkim, którzy oglądacie mój kanał, którzy oglądacie moje filmy, którzy lajkujecie, którzy komentujecie. Wszystkie komentarze zawsze czytam. Nie na wszystkie mam zawsze czas odpowiadać, ale staram się w miarę mych możliwości to robić. Także dziękuję, kochani, pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia, hej.